Dzień dobry, cześć i cześć, z tej strony Marzyciel, zapraszam Was na odcinek z gry Brawl Stars, gdzie jak zwykle będziemy się dobrze bawić, pootwieramy co nieco, powykonujemy misję, czyli można powiedzieć dzień jak co dzień. Jak widzicie, mamy troszeczkę tych misji. Zaczniemy sobie od Maxa i od starcia solo, bo troszeczkę ich mamy do wygrania, więc zaczynamy. Pogoda za oknem dopisuje, słoneczko świeci. Piękna po prostu pogoda. Nagrywam ten odcinek dosyć rano, jak pewnie słyszycie po moim głosie, ale mam nadzieję, że i tak będzie się Wam dobrze oglądać. Musimy wygrać 3 gry Maxem, pokonać 12 przeciwników solo. No i zobaczymy, jak to będzie. Pierwszy przeciwnik już pokonany. Mamy już 4 Power Cube'y, więc dosyć szybko. Tutaj się skrył, ale ja go oczywiście znalazłem. Tutaj widzę był kolejny. Tu chyba. O. Oj, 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 to troszeczkę nie przemyślałem. Jakbym wiedział, że to Daryl, to na pewno bym się tak nie wychylał. No ale nic. Pierwsze koty za płoty. Zdobywamy szóste miejsce, albo piąte, szóste chyba, więc nie ma tragedii. W każdym razie nie udało nam się zaliczyć misji. No nic, próbujemy dalej. Zobaczymy, gdzie ci przeciwnicy się tutaj teraz kryją. Dobra, mam już dwa Power Cube'y. Teraz będzie trzeci. Tylko muszę uważać. Dobra, pokonałem go. Kwestia, czy mogę tutaj podejść. Mogę. Tutaj teraz znajdę tego dynamikę. Ja go tutaj na pewno wyeliminuję. Dokładnie. Muszę uważać na tego tika. Gdzie on tutaj idzie? On idzie tutaj. Tu jest jeszcze Kar. Dobra, mamy go. I teraz ostrożnie poczekam, aż mi się życie naładuje. O, dobra, to jest trochę takie... No, udało się. Tutaj jest Brock. Z nim na razie nie mam większych szans, bo nie mam amunicji. Teraz już powinno być lepiej. Jest lepiej. To było bardzo, bardzo na styku, ale na szczęście się udało. Zostało jeszcze dwóch przeciwników, nawet jeden, więc jest wielkie starcie. Na pewno zajęliśmy już drugie miejsce, więc jest dobrze. Musimy zobaczyć, gdzie jest ten przeciwnik. On jest tutaj i nie powinien mieć żadnych problemów. Zgadza się, zdobywamy pierwsze miejsce. Pierwsza wygrana dzisiaj w drugiej grze, więc jest dobrze.
15, 10. level wbity, więc 10 gwiezdnych punktów dostałem. Misja prawie wykonana. Jedziemy dalej, aby wykonać kolejne misje. Aby wykonać w ogóle te misje, bo jeszcze żadnych dzisiaj nie wykonałem. No i dobra, standardowo pierwszy jest, tu za chwilę będzie drugi, jeżeli tu mnie nikt oczywiście nie pokona. Nikt mnie tu nie pokonał, od razu wyeliminowałem jednego przeciwnika. Teraz tutaj mamy Pamkę, też jest po niej, więc już dwóch wrogów wyeliminowałem, jeszcze dwóch i misja będzie wykonana, więc idzie naprawdę bardzo szybko. Tu jest Daryl, ja muszę na niego uważać. Tak, teraz mu się nie dałem. W pierwszej grze jak Daryl mnie właśnie pokonał, bo niestety na bliższej odległości on jest lepszy ode mnie, ale teraz go przechytrzyłem. Tu jest Bo, myślę, że też go pokonam, dokładnie. No i mamy już misję wykonaną, zostanie tylko jedna gra Maxem do wygrania, więc już na pewno dzisiaj otworzymy jakieś skrzyneczki. Może nawet mega skrzynkę z tego, co widziałem, więc jest naprawdę super. No i wielkie starcie. Jackie nie ma najmniejszych szans, zdobywamy drugi raz z rzędu pierwsze miejsce. Kolejne żetony, kolejne punkty wpadają na nasze konto. Sprawdźmy tylko, czy nie mamy jakiejś innej misji. Zadaj 120 tysięcy punktów obrażeń i w napad. Napad chyba ani nagroda nie jest dostępna. Zgadza się. Więc zagrajmy Maxem w oblężenie, bo musimy nim wygrać jeszcze jedną gierkę, a przy okazji zagramy troszeczkę inny tryb. Zawsze to jakaś odmiana oczywiście. I startujemy. Musimy zbierać te nakrętki. Dobra, tu przy okazji wyeliminowałem jednego przeciwnika, ale zostało mi bardzo mało punktów zdrowia, więc muszę uważać. Tutaj za chwilę będzie problem, bo przeciwnicy zebrali nie, jest na razie remis, okej, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Ja sobie tu teraz użyję mojego ultimate'a. No i niestety zostałem pokonany i przez to straciłem śrubkę. I przeciwnicy póki co mają chyba więcej tych śrubek, 4, tak. Ale tutaj są wolne te śrubki, więc je bierzemy. Czy uda mi się go pokonać? Czy uda mi się go pokonać? Udało mi się go pokonać, ale nie udało mi się zebrać śrubki. Muszę rozwalić to.
Przeciwnicy mają już 9 śrubek, więc chyba... No niestety, popełniłem też duży błąd. No i przeciwnicy mają wielkiego bossa, 11 level, więc naprawdę będzie go bardzo ciężko pokonać. Z drugiej strony z Maxem to idzie naprawdę bardzo szybko. Ja się tu zajmę tym, bo dokładnie daliśmy radę. No i teraz musimy zebrać jak najwięcej śrubek, aby ten boss był jak najszybszy. Zostało 23 sekundy, mamy już 10, 11 śrubek, więc naprawdę ten boss będzie okropnie szybki, więc nie spodziewam się, abyśmy mieli jakieś problemy w wygraniu tego, więc naprawdę będzie wygrana, musi być wygrana. 15 śrubek, 16 śrubek, no i zobaczcie, jak ten boss będzie po prostu szybko szedł. Dokładnie, zobaczcie, zobaczcie, co się to dzieje. Tutaj jeszcze przeciwnik robi duży błąd. Ja sobie tutaj wszystko przyspieszę. No i już można powiedzieć, że wygraliśmy, więc jest bardzo fajnie. Nawet może się nam uda do końca rozwalić. Udało nam się rozwalić, wygrana. Wygraliśmy dosyć, można powiedzieć, pewnie. 10. level na Maxie oczywiście pomógł. No i dostajemy punkty. Jeszcze awansowaliśmy na kolejny poziom, więc tych żetonów naprawdę dostaliśmy bardzo dużo. Póki co, o, jakaś nowość w sklepie. Oferta sugerowana. No my... Oj, co to się stanie? Aha, to przenosi mnie do zakupu, tak? No, dziękuję bardzo. Na razie nie potrzebuję tych zakupów. No i dobra. Mamy dwie skrzynie. Dużą skrzynię otwieramy, w środku monety, punkty mocy, punkty mocy. I teraz mega skrzynka, w której może być coś ciekawego. Zaraz zobaczymy. Hop! Nie ma nic ciekawego, ale są monety, punkty mocy dla Bulla, Bo, Daryla, Gale'a oraz Poco. Liczyłem na jakiegoś może nowego zadymiarza, ale dostaliśmy też, że tak powiem, dużo monet, więc jest w porządku. Zagrajmy sobie teraz Rico w zadymę. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Miejmy nadzieję, że w miarę w porządku, bo Rico jest bardzo dobry na ten tryb. Zaraz zresztą zobaczycie, jak nim się tu fajnie gra. Tak, mamy już dwóch przeciwników wyeliminowanych, tylko teraz przeciwny Rico mnie wyeliminował. Stał z daleka i po prostu ładował we mnie, ale mamy piłkę, mamy przewagę zawodników, więc jest duża szansa, że po prostu strzelimy bramkę.
Zaraz zobaczymy, co tu się stanie. Patrzcie, patrzcie, jak on szybko padł. No bardzo szybko. Kwestia, żeby teraz troszeczkę... O, udało się, udało się i musi być bramka. 1-0. Super współpraca pomiędzy mną a Jackiem. No i zdobywamy pierwszą bramkę. Miejmy nadzieję, że... Ajajajajaj, gdybym teraz lepiej użył, to na pewno byśmy to mieli dużą szansę wygrać to spotkanie już teraz. Dobra, udało się pokonać jednego przeciwnika. Tutaj nasz Tick ma piłkę. Szkoda, że nie Jackie. Dobra, ja teraz robię coś takiego. Aj, nikogo nie trafiłem. Jesteśmy wszyscy wyeliminowani. Powinniśmy zdążyć się tu odrodzić. Kwestia, czy będziemy w stanie obronić się. Tak, jesteśmy na pewno w stanie się obronić. No i dobra, tu są przeciwnicy pokonani. 45 sekund. Dobra, dobra, dobra. Jest naprawdę bardzo w porządku, że wam tak powiem. Byleby teraz oczywiście nie paść i będzie dobrze. Dobra, ten Rico powinien tutaj paść, dokładnie. 28 sekund. Muszę pomóc tu mojemu sojusznikowi, pomogłem. No i chyba po prostu my nie będziemy w stanie strzelić drugą bramkę, ale też nie możemy stracić. I będzie dobrze. Oj, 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 oj. Możliwe, że teraz będzie strata bramki. Nie, udało się, udało się. Teraz wszystko w rękach Jackiego, a właściwie w nogach. Potrzebuję tu jak najszybciej ultimate'a. Udało się, dobra, dobra, dobra. Zwycięstwo. Udało nam się utrzymać. Uff, było gorąco. Zdobywamy pierwsze miejsce, pierwsze miejsce. Wygraliśmy po prostu z przeciwnikami. No i jest dobrze. Myślę, że to by było na tyle. Dziękuję, że byliście razem ze mną. Do następnego. Cześć!